Góra Donas to najwyższa góra w Gdyni o wysokości dwustu pięciu metrów nad poziomem morza. Jest położona w jednej z gdyńskich dzielnic. W czasie drugiej wojny światowej góra odgrywała ważną rolę, gdyż jako najwyższy punkt w okolicy była doskonałym punktem obserwacyjnym. Obecnie na szczycie góry znajduje się wieża telekomunikacyjna Idea Góra Donas, na której znajduje się platforma widokowa, powstała w ramach współpracy P T K Centertel z Urzędem Miasta Gdyni. Wieża ma siedemdziesiąt metrów wysokości, natomiast taras widokowy znajduje się na wysokości dwudziestu sześciu metrów. Taras widokowy jest udostępniany dla odwiedzających od pierwszego kwietnia do trzydziestego pierwszego października w godzinach od ósmej do osiemnastej. Wstęp jest oczywiście bezpłatny.